Izbo. Gdyby przed wojną tak budowano Centralny Okręg Przemysłowy, jak wy budujecie Centralny Port Komunikacyjny, to do pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nawet jedna łopata nie byłaby wbita w, na terenie ówczesnego C O P u. To jest pierwsza uwaga. Znaczy tempo, tempo tych prac jest po prostu jakieś horrendalne i, i ta inwestycja ma szansę stać się takim projektem monstrum, jakich niestety wiele jest po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Jeśli chodzi o ekonomiczną racjonalność tego typu rozwiązań, mój przedmówca wspomniał tutaj o lotnisku w województwie podlaskim, nad którym też latami, już praktycznie dekadą ciągną się dywagacje, plany i roztrząsanie. Ja byłem o to pytany też w kampanii wyborczej w ubiegłym roku podczas jednej z debat gospodarczych w Białymstoku. I odpowiadając na to pytanie, czy i gdzie powinno powstać lotnisko w województwie podlaskim, odpowiedziałem następująco. Lotnisko w województwie podlaskim powinno powstać wtedy, kiedy będzie miało sens ekonomiczny jego istnienie. A kiedy będzie miało sens ekonomiczny jego istnienie? Wtedy, kiedy będziemy prowadzić maksymalnie szeroki handel i wymianę towarową, ale również ludzką ze Wschodem, z Białorusią, z Litwą, Łotwą, Rosją, żeby lotnisko w tym rejonie skoncentrowane mogło obsługiwać znaczący ruch również na wschód od naszych granic. I to samo dotyczy w makroskali oczywiście z zagadnienia Centralnego Portu Komunikacyjnego. Otóż położenie Polski predestynuje nas do tego, żeby być świetnym właśnie hubem transportowym jako państwo, jako całość, jako państwo, które jest na przecięciu dróg wschód-zachód, północ-południe w Europie, najwęższe miejsce pomiędzy Bałtykiem a Karpatami. To oczywiście jest możliwe, to oczywiście cały czas jest do zrobienia, to oczywiście cały czas jest do zrobienia, żeby Polska była tym zwornikiem, była tym miejscem, w którym naprawdę zarabia się poważne, potężne pieniądze na tym, że jest się pomostem handlowym pomiędzy wschodem a zachodem. Oczywiście wschodem rozumianym w sposób nowoczesny, na dwudziesty pierwszy wiek. Ten, te, ta nowoczesność dzisiaj mówi nam przede wszystkim o centrum życia gospodarczego świata, jakie przesuwa się w kierunku Azji Wschodniej konsekwentnie od dekad. A znowu, żeby to miało ekonomiczny sens i żeby być tym hubem transportowym, żeby realizować tę funkcję, należy realizować inną politykę zagraniczną niż państwo realizują. To znaczy nie należy się ustawiać jednoznacznie w rywalizacji chińsko-amerykańskiej w rydwanie jednego czy drugiego mocarstwa. Należy bardziej patrzeć tutaj na politykę, jaką prowadzą w tym zakresie w Europie Środkowej Niemcy czy chociażby Węgry. Węgry, czterokrotnie mniejsze od nas ludnościowo, przeskoczyły nas kilka razy, jeśli chodzi o inwestycje z państwa środka, o inwestycje chińskie. To Węgry prowadzą modernizują linię, która ma Belgrad, Budapeszt, do Pireu, portu, w porcie w Pireusie się kończyć, czy zaczynać z drugiej strony i być również tym elementem transportu idącego właśnie z Azji Wschodniej przez Europę Środkową. Żeby realizować rozsądną politykę gospodarczą opartą o to, że jesteśmy centrum handlowym nie tylko Europy, ale szerzej Eurazji, całego tego wielkiego megakontynentu, również na kierunku atlantyckim, trzeba prowadzić bardziej rozsądną politykę zagraniczną, bardziej wielowektorową politykę międzynarodową. Nie można dawać się zaprząc w rydwan wyłącznie czy to brukselskich, czy waszyngtońskich interesów. I trzeba powiedzieć raz na zawsze Zachodowi, chcemy z wami współpracować gospodarczo, wojskowo, politycznie, ale przestać składać hołdy wiernopoddańcze, czy to w Brukseli, w Berlinie, czy w Waszyngtonie, jak niestety wszystkie po roku osiemdziesiątym dziewiątym rządy w ten sposób politykę polską formatują. Żeby centralny port komunikacyjny miał sens, żeby miał przyszłość, żeby tego typu inwestycje i tego typu rola Polski była, była rzeczywiście opłacalna, musimy otworzyć się szerzej na oczywiście ostrożną, bo te inwestycje chińskie też mają różny charakter, oczywiście, że ostrożną, ale ostrożnie, ale otworzyć się po prostu na szeroką współpracę z Azją, zwłaszcza z Azją Wschodnią, Południowo-Wschodnią, czyli tam, gdzie jest nowe centrum życia gospodarczego świata. Dziękuję.